Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzień 11 naszej wyprawy. Powoli opuszczamy kemping Lassan i kierujemy się w stronę Polski, gdyż ten kemping był oczywiście przy granicy. Także zerknijcie na mapkę, jakie mamy plany na dzisiaj. I ruszamy w kierunku Polski. Mamy zamiar dostać się do bardzo ciekawego obiektu Fort Gerharda. Także ruszamy różnymi drogami i w sumie po dosyć krótkiej podróży, jak wspominałem, ten kemping był blisko granicy. Jesteśmy już w domu, jesteśmy w Polsce, dokładnie w Świnoujściu i tamtędy będziemy próbowali przedostać się na wyspę Wolin. No i tak, teraz dla Was informacja. Próbowaliśmy przeprawić się przez przeprawę promową Świnoujście-Warszów. Niestety stare porzekadło mówi, że kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. Kompletnie nie wiedzieliśmy, że jest to przeprawa promowa wyłącznie dla mieszkańców, więc przestroga dla Was. Jeśli będziecie chcieli tędy się przeprawić z Niemiec, wyłącznie w godzinach 22-4 rana, w innym przypadku będziecie niestety odprawieni z kwitkiem, tak jak my. Niestety tutaj pracownik był bardzo niesympatyczny. Powiedział, żebyśmy wracali do Szczecina i stamtąd generalnie dalej, ale niestety, żeby wrócić do Szczecina, trzeba przeprawić się z powrotem przez Niemcy, a jest druga przeprawa promowa w Świnoujściu, jest to przeprawa, ona się nazywa Karsibur, czy tam Karsibur, i tutaj można spokojnie się przeprawić. Podobno w sezonie letnim jest to trudne, czasami czeka się po 6 godzin. Nam udało się za pierwszym razem, dzięki temu, że kamperek był malutki, zmieściliśmy się na ostatnim miejscu. Powoli zjeżdżamy z promu, jak widać kolejka do wjazdu całkiem spora, ale mówię, podobno czasami są takie dni, że trzeba tutaj czekać naprawdę wiele, wiele godzin, także to, że tutaj straciliśmy jakieś 45 minut, traktujemy to za całkiem dobry wynik. Ruszamy dalej wąskimi dróżkami, docieramy pod Fort Gerharda i tutaj znów nasz mały, krótki kamper, kompaktowy, sprawia się idealnie. Jesteśmy w stanie wszędzie wjechać tym małym kamperkiem. Co więcej, byliśmy w stanie zaparkować przed tym muzeum w miejscu tak naprawdę wyłącznie dla osobówek. Byłem naprawdę zdziwiony, że <laughs> udało nam się tam wjechać, że udało się kompletnie nie wystawać na ulicę. Wydaje mi się, że każdy kamper, który byłby pół metra dłuższy, już by tutaj nie stanął, a problemy z parkowaniem tutaj były naprawdę duże. Kompletnie nie było za bardzo miejsca, także mamy super miejscówkę i idziemy zwiedzać.
I jesteśmy już w Forcie Gerharda. Znajduje się on na wyspie Wolin, ale należy do Świnoujścia. Informacja praktyczna, można do tego obiektu wejść z psami, co akurat dla nas ma spore znaczenie. A co o samym forcie? No, historycznie jest to najlepiej zachowany pruski nadbrzeżny fort artyleryjski w Europie. Został wybudowany przez armię pruską w latach 1856-63. Po I wojnie światowej obiekt został przejęty przez zarząd niemieckiej marynarki wojennej i do końca II wojny światowej pełnił taką rolę pomocniczą. Po wojnie był używany przez Rosjan, a w 1962 został przekazany miastu. Gdy Rosjanie się stąd wycofali, przez kilka lat pełnił wyłącznie rolę magazynów, został bardzo mocno zaniedbany, praktycznie stało się z niego wielkie wysypisko i dopiero za sprawą grupy pasjonatów od roku 2001 no jest tutaj wreszcie na co popatrzeć. Zostało to wszystko odrestaurowane, odbudowane, odgruzowane, wyczyszczone. Jest tutaj fantastyczne muzeum. Po całym obiekcie są oprowadzacze, piloci w pruskich mundurach, którzy bezpłatnie można się dołączyć takiego przewodnika i wysłuchać historii. No my co prawda wybraliśmy troszkę inny wariant ze względu na własną wygodę. Postanowiliśmy zwiedzać wszystko sami, więc będziemy się zapuszczać w ciekawe miejsca. Także sam fort naprawdę rewelacyjnie zachowany, duży, zadbany, pełna dbałość o szczegóły. W wiele miejsc można wejść, czy to z przewodnikiem, czy też bez, także jeśli gdzieś będziecie w okolicy, absolutnie punkt do zwiedzenia koniecznie. W forcie jest wiele ciekawych budynków, niektóre są opisane, niektóre nie. Są o dziwo również kozy. Kozy tutaj mają nawet swoje pomieszczenie, gdzie mają tam swoją taką stodółkę, sianko. Natomiast my skupmy się na rzeczach bardziej militarnych. W samym forcie są działa, są armaty, są również, tak jak tutaj, takie chyba stanowiska obrony przeciwlotniczej. Tak mi się przynajmniej wydaje, na to ta konstrukcja wygląda. Chyba tutaj nie było żadnych opisów, więc ciężko stwierdzić, a może ja się nie przyglądałem. Natomiast są budynki, do których można wejść, nikt tutaj nie chodzi, nie łapie za rękę.
Także jeśli była okazja, to starałem się zaglądać we wszystkie najciekawsze miejsca. Tutaj zobaczyłem, że są uchylone drzwi, także wchodzę, patrzę, zaglądam. Jest fajnie. Takie muzea, gdzie takie muzeum żyje, są zdecydowanie ciekawsze aniżeli takie smutne muzea, gdzie siedzi pan na krzesełku i tylko patrzy, żeby wlepić ci tam jakiś mandat albo dać po łapsku jakimś kijem. Tu jest zdecydowanie inaczej. Jako ciekawostka, tutaj swój teledysk nagrywał zespół Sabaton, także na pewno większość osób go zna, do swojej najnowszej piosenki Fields of Verdun. Także tutaj również muzealnicy popisali się fantastycznymi aranżacjami, żeby to wszystko wyglądało realnie. Sam teledysk oczywiście możecie sobie gdzieś tam na YouTubie wyszukać i pooglądać. Ale to, o czym wspominałem wam na początku, ponieważ chodziliśmy własnymi ścieżkami, może nie dowiedzieliśmy się tego, o czym inni turyści, o historii i tak dalej, ale za to zapędziliśmy się w bardzo ciekawe miejsca. Wchodzimy w mniej zielone części fortu. Udajemy się do opuszczonych podziemi. No, może nie podziemi, gdyż dociera tutaj światło słoneczne, ale wyobraźcie sobie przejście tej ścieżki w nocy. Myślę, że nie byłoby już tak wesoło. Widzimy różne pomieszczenia, niektóre albo zaaranżowane, albo pozostawione same sobie, jeszcze niedoczyszczone. Tu i ówdzie porozrzucane cegły, porozrzucane deski, jakieś płyty betonowe, cegły. Robi się coraz ciemniej. Idziemy dalej w głąb fortecznych tuneli. Sprawdzamy każde pomieszczenie. Tam, gdzie dociera światło słoneczne, jest przyjemnie, nie ma żadnego niepokoju, a tam, gdzie światło słoneczne nie dociera, robi się bardziej mrocznie, bardziej interesująco. Także ruszamy dalej w głąb. Tutaj już absolutnie nie ma nic. Idziemy w całkowitej ciemności po omacku, bezpiecznie stawiając kroki. Wnet naszym oczom ukazuje się komnata, w której jest podest, a na podeście jakieś popiersie. Wychodzimy z jednego bunkru, schronu, wchodzimy do następnego. Tutaj ostrzeżenie.
I tutaj robi nam się bardzo wąsko. Jest całkowite przenikliwy mrok. Dzięki telefonowi mamy jakieś źródło światła. Starcza ono na góra 1,2 m, także nie wiemy kompletnie, na co się natkniemy. Dzieci dzielnie idą z tyłu, trochę się boją. Idziemy dalej do zakrętu i wreszcie docieramy do wyjścia. Tak naprawdę nie było tak źle, ale chciałem was wprowadzić w klimat. Mam nadzieję, że się udało. Także powolutku opuszczamy Fort Gerharda. Rewelacyjne miejsce, naprawdę warto tutaj nadłożyć kilometrów i lecimy na Szczecin. Sporo kilometrów przed nami, gdyż kemping, do którego zmierzamy, położony jest w okolicach Pojezierza Drawskiego. Także kierujemy się fajnymi, leśnymi drogami, czasami przez pola, czasami szutrami, aż w końcu docieramy pod kemping Internos. Tutaj czeka na nas prom na jeden pojazd. Prom pływa tylko w określonych godzinach, co 2 godziny, także odczekujemy na delikatnie spóźnionego pana przewoźnika i kierujemy się w stronę kempingu. Kemping usytuowany na prywatnej wyspie, więc no fajny, fajny pomysł. Można, tak jak mówię, dostać się tylko wyłącznie promem, więc jesteśmy odcięci od świata. Mamy święty spokój, ciekawe miejsce na kemping. Powiedziałbym wręcz rewelacyjne. Więc skoro jest takie fajne, no to powiedzmy o nim kilka słów, pooglądajcie, może ktoś z Was się tutaj wybierze. Kemping Internos, łatwo go znaleźć na mapie. Zjeżdżamy z promu, kierujemy się do recepcji, załatwiamy formalności. I co jest ciekawe, jest to wyspa duża, gdzie możemy zatrzymać się kamperem gdzie tylko chcemy. Nie ma wyznaczonych miejsc, jakie miejsce nam pasuje, takie wybieramy. Na całej wyspie są podłącza do prądu, więc rewelacyjny pomysł. No, my mamy kryteria dosyć proste. Podróżując z dziećmi, trzeba kierować się jednym głównym kryterium. Jak najbliżej placu zabaw. Wtedy macie gwarantowany relaks. W innym wypadku, jeśli jest zbyt daleko, no, na dzieci nie widać, także można się denerwować, gdzie one są, a tak same latają, same wracają, a my możemy zająć się innymi rzeczami, typu oczywiście relaks. A skoro o relaksie mowa, grill, rzecz nieodłączna, także można sobie w spokoju przygotować jakiś ciepły posiłek, a do tego kupione jeszcze w Niemczech kartofel salat, marcheweczka, także no, żyć nie umierać, prawda?
Rzućmy jeszcze okiem na sam kemping, robimy sobie mały rekonesans. Możecie zobaczyć, jak wiele to jest miejsca, jak wiele przestrzeni. Każdy kamper może naprawdę mieć swój duży teren, przestrzeń, nikomu nikt nie wchodzi w drogę. Chcesz sobie stać na środku, stoisz na środku. Chcesz bliżej wody, możesz bliżej wody. To jest właśnie fajne, że każdy może tutaj naprawdę odpocząć. Przede wszystkim odpocząć, nie ma ścisku jak na niektórych kempingach. Dodatkowo mamy wodę, można tutaj sobie połowić rybki. Jest zbudowany pomost, który łączy właśnie wyspę z lądem. On, że tak powiem, można bez użycia kampera właśnie przedostać się do miasta, na przykład na rowerze, gdzieś sobie pojechać, więc jest naprawdę fajnie, jest tak jak na Mazurach, jest woda, jest zieleń, po prostu świetnie. Dzień się kończy, bardzo intensywny, bardzo przyjemny, no a następne dni to już będzie powrót do domu, także do zobaczyska.